Z tego sezonu, bo ja myślę, że zrobiłeś duży postęp synowi sympatyczni Felix i Maciej Gleixner. Paweł Danilczuk przed rajdem dolnośląskim wpuścił w Facebooka wyjątkowo zabawny film. Prawie popłakałam się ze śmiechu. Powiedz, czy ten rajd będzie zachowawczy, czy raczej będzie cztery kulą?
Lewy cztery kulą.
Lewy cztery kulą.
Nie, nie będzie. Jedziemy bardzo zachowawczo, bardzo spokojnie, gdyż... A taki smutny dzisiaj jestem, powiem.
Właśnie, a czemu?
No nie wiem, bo to tak ostatni rajd, taki tego, już więcej nie przyjadę.
No jak w przyszłym roku, nie?
Nie, w przyszłym roku mam nadzieję, że tak. Jak te filmiki <laughs> zaowocują dobrze, to czemu?
To się rozkręcimy. Powiedzcie, macie szansę trzymać czy wywalczyć jeszcze tytuł wicemistrza. Rozgoryczenie po tym, że Gagacki zgarnął mistrzostwo w klasie trzeciej jest?
No szkoda, że go tutaj nie ma. Pozdrawiamy go. No myślę, że utrzymamy. Mam nadzieję, że samochód dojedzie i jedziemy bardzo, bardzo zachowawczo, naprawdę.
Powodzenia życzymy Wam na trasie. Załogę Felix i Maciej Gleixner.
1, go. 100. Lewy 4 przyciąć. Do prawy 3 nie ciąć.
Drugim w klasie trzeciej i na drugim w grupie N. Paweł miał, tak właśnie, zanim otworzysz tego szampana, miałeś apetyt być przed Mariuszem Nowocieniem. Trochę ten plan nie wyszedł, ale myślę, że i tak od nas wyjedziesz zadowolony.
Oczywiście Mariuszowi się należy. A my dzisiaj podróżowaliśmy też tak z przygodami.
Nie kapeć od razu na początku.
Ale powiem, że tak po przekątnej z lewej, a potem z prawej. Pierwszy raz w życiu, taki kapeć, taki po przekątnej. Nie no, fantastyczny. Niech jedzie!
Po to jest, żeby jechał w sumie, nie?
Jedzie. Zaraz przytrzymamy, proszę bardzo.
Dobrze, drodzy Państwo, puchary wręcza wicestarosta Adam Jan Chodorowski, komendant Państwowej Straży Pożarnej w powiecie kłodzkim. Elegancko, Misiek spisuje się rewelacyjnie, słucha się załogi. I jeszcze wojna na szampany. Nie daj się mu! Jednak się podziało.
Masz puste.
Hop, olej.
Proszę bardzo.
Nie żałuj, nie żałuj.
Nie żałuję, no.
To mówisz, Felix, jesteś wicemistrzem.
Nie?
A wcale rajdu nie wygrałeś.
No jak to?
Nie no, ja cię szanuję, ja cię szanuję. Ale rajdowcy gadają.
Tak? No to co?
Zdrowie.
To zdrowie, czekaj. Drzewo. Zdrowie.
No.
I nie dam rady.
A ja się pójdę odleję.
Okej. Idź.
Przepraszam, panowie, zaraz zamykamy.
Okej, ja idę po pompę. Pompa, chodź! Idziemy! Chodź! Porwali pompę? O, słuchajcie, słuchajcie!